Potrzebuję skarpety. Na jakieś miasto. Nie wiem, zaraz zobaczycie. Okej, sprawa wygląda tak. Jesteśmy w Międzyzdrojach. Idziemy zaraz na plażę. Idziemy zaraz na plażę?
Tak.
Idziemy zaraz na plażę. Muszę owinąć tatuaż, bo muszę go chronić przed słońcem. Zalecenia takie dostałam. Nie wiem po co i na co, ale... Bieremy gazę. Pani w aptece kazała nałożyć gazę. No i teraz... Nie wiem co to... Jezus, matka się teraz gubi drugi raz. Się mama dzisiaj zgubiła na parkingu podziemnym i była akcja ratunkowa, która w sumie zakończyła się utraceniem trzech osób. Jak debil wyglądać, jeszcze czerwony plaster mam. Jeszcze będę tylko ten kawałek ręki miała owinięty. Przynajmniej sobie pomyślałam, że downa mam. No i co? Niby dla chcącego nic trudnego, ale... Nie no, gorzej się nie dało tego zrobić, nie? Second skin jest tak brudny.
Jak to się mamo ten...
Już? Proszę.
Paska nie za...
No ja czekałem, ale ja
Wiem, zobacz.
Ja właśnie w Robloxa. No więc nie wiem, co to jest za gra w tym Robloxie. Totalnie nie mam zielonego pojęcia, ponieważ w ogóle nie było planowane granie w Robloxa, aczkolwiek weszłam na grupę i patrzę, że moja kuzynka rozmawia z y, znajomymi i się okazało, że grają w Robloxa. Grzech nie skorzystać. Idę po Red Bulla. Ej, ale ktoś mi zabrał drugiego Red Bulla. Kochani, oskamowali mnie z Red Bulla. Owoc kaktusa. Zamknęło się, o wow. Mama zadzwoniła. O mój Boże, jak ja wyglądam. Sorry, że tak siedzę. Ni to siedzę, ni to stoję, ale mam telefon podpięty do ładowarki. No, y, ten mama dzwoniła, idziemy na kolację, więc niestety nie zdążę zagrać w Robloxa z dziewczynami. Jest jak jest, więc idziemy na kolację. Czuję się, jakbym miała pięć lat, nagrywała na YouTube'a.
Dobre to.
Kochani moi, więc jesteśmy już po kolacji i co? I trzeba pamiętać o higienie jamy ustnej. Trzeba, um-, trzeba umyć ząbki, więc właśnie to będziemy teraz robić. I Patrycja, pozdrawiam, napisała mi: a, czemu takie krótkie vlogi robisz? Jakieś osiem minut, ja chcę długie. Po pierwsze, nic ciekawego się nie dzieje, więc dlatego nagrywam, że myję zęby, jakby z tego ci mogę zrobić półgodzinnego vloga, jak myć zęby. To po pierwsze. Po drugie, nie mam pamięci w telefonie. Wczoraj usunęłam dwadzieścia dwa tysiące zdjęć bez zgrania ich. Błąd życiowy. Od razu tego żałowałam, aczkolwiek już nic z tym nie zrobię. No, dobra, myjemy zęby. Znajdujemy się teraz w pokoju rodziców. I teraz pytanie jest do mamy. Jaki masz plan na dzisiejszy wieczór?
Dzisiejszy wieczór to tak, jesteśmy już po kolacji. <laughs>
<laughs> No, tylko ciocia musi być cicho.
Tylko bądź cicho.
Jaki masz plan na dzisiejszy wieczór?
Jaki mam plan? Jesteśmy już po kolacji. Wzięliśmy prysznic, przebraliśmy się w stroje i idziemy korzystać ze strefy spa, czyli jakiś masaż, sauna, później prysznic, basen, a wieczór, nie wiem, może jeszcze jedna kolacja.
Może, oby.
Może. <laughs>
Okej, to teraz jak podoba ci się podróż tutaj?
Podoba mi się podróż. Z wami zawsze jest y, wesoło, <laughs> żeby nie powiedzieć <laughs> nic innego. Wesoło, ciekawie i tak dosyć szybko tym razem.
Chcesz kogoś pozdrowić? Do kamery, proszę, do kamery proszę mówić.
Yy, pozdrawiam, pozdrawiam całą rodzinę, wszystkich znajomych i bawcie się tak jak ja. Ciocię Kasię najważniejsze.
Ciocia, chcesz coś powiedzieć?
Ciocia, chcesz coś powiedzieć?
Ciocia, pozdrawiasz kogoś?
Tak, pozdrawiam was wszystkich.
Okej.
Udanego wypoczynku życzę.
Dziękujemy. Dobra, to, to by było na tyle ze strony mamy. Mama, coś chcesz powiedzieć, czy...
Nie, już raczej nie. <laughs>
Okej, bo idziecie na basen, niestety ja, mi się nie chce.
Idziemy.
Dwudziesta dwadzieścia.
Godzina dwudziesta dwadzieścia, kończymy vloga. Muszę go skleić jeszcze. Tam siedzi Andrzej z tyłu za mną. Patrycja nie będzie dłuższego vloga, ponieważ Bo nie. I co? I to by było w sumie na tyle, nie? Nie wiem, Andrzej ponarzekał na mnie, co ja robię. Z tatą nic nie nagrałam. Z mamą nagrałam. Z mamą zawsze kończę vloga, jakby. Jakbym teraz tego nie dograła, to by znowu się zakończył vlog na mamie. To by było na tyle. Nie wiem, kiedy będzie następny vlog. Nie wiem. Nie jestem wam w stanie tego powiedzieć, bo zależy od tego, kiedy mi się będzie chciało. Andrzej, jak się kończy vloga?
Uczcie się, bo będziecie głupi, elo.
Dzisiejszym sponsorem było Elo jeden, nie żartuję. Yy, tak, mam na sobie bluzkę Elo jeden. Jakby ktoś narzekał, nie narzekał, albo mi mówił, że e, ma na sobie... Nie no, nikt tak by to nie mówił. Ale tak, jakby ktoś się domyślał, tak, mam na sobie bluzkę Elo jeden. Polecam, fajna bluzka. Tylko że ten troszeczkę na, naklejka jest trochę taka, taka se, z materiału. Ale bluzka sama w sobie jest bardzo fajna, fajny materiał ma, więc jakby Elo jeden polecam. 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 Nie polecam, znaczy żartuję, polecam. Zastanawiam się, czy wstawić jakieś bloopersy. Jak chcecie w bloopersy, to piszcie w komentarzu. Zawsze chciałam to powiedzieć. Subskrybujcie kanał, to też zawsze chciałam powiedzieć. Jak nagrywaliśmy myszkę Genesis unboxing, zjechali w komentarzach. Okej, dobra. Nie wiem, pewnie coś tam wrzucę na koniec jakieś bloopersy, bo Patrycja do mnie eee, za krótkie vlogi. No ale nie, Patrycja, nie będzie dłuższych vlogów. Nie wiem, jutro może coś nagram, jutro... Nie wiem, pomyślę. Stopa mi swędzi, sorry. Nara.